Cześć wszystkim!
Cześć.
Bartek ze mną i jedziemy sobie zrobić małego testa, bo mogło się narobić nieciekawie, powiem wam. Zaraz wam szczegóły opowiem. Na razie jedziemy tylko, coś wam pokażę, bo mogło się narobić bigosu. Z niczyjej winy w sumie, no już przez wyniszczenie, no zużycie sprzętu i zaraz wam pokażę coś, także tylko zawrócimy tutaj Bartkowi, bo mam pewien pomysł, o którym dawno tutaj już mi się gdzieś marzyło i zawrócę, bo zawsze mi się marzyło, żeby posłuchać, jak ktoś jedzie tym ciągnikiem, jak go z zewnątrz słychać. Ja nigdy go nie słyszałem, jak on tak na pełnej prędkości te opony buczą. Każdy mi to mówi, że to fest słychać, a ja nie mam pojęcia, jak to jest, bo zawsze nim jadę, nie? Tylko tutaj ciasno i zawrócę. Dobra, odbiorę i widzimy się zaraz. Dobra, pokażę wam, o co chodzi, bo jedziemy jeszcze orać zaraz, także sobie na spokojnie pogadamy. Otóż to. Przerobiłem w te szóstce na kulę w końcu, to już kiedyś wspominałem o tym i mamy wózek teraz normalnie na kuli ciągany. I w siódemce jest tak samo, też taka kula jest identycznie, tylko że tam jest inna grubość, także to tam się troszkę różni, ale jest ta sama zasada. No bo wcześniej ciągałem na tym oto, zobaczcie, zaczepie, nie? Patrzcie, jaki jest luz, nie? 6 lat ciągałem wózek, tony, tony, nie? Także miał prawo się wybić, to nie było nic dziwnego. I zobaczcie, że tutaj jest wkładka, jest calutka, nie? Aż mnie to dziwi, a zaraz wam pokażę ciekawostkę. Jej wkładka jest cała, tu mamy wszystko elegancko zrobione. A patrzcie, jak się wytarło ucho. Oryginalne ucho, co tu mamy? Sauerman, czy co to jest? Nie, Rockinger, patrzcie. Jest wytarte w ciul. Także <laughs> dziwne, chyba jakiś kiepski materiał, ale no wkładka jest cała. A kolega znowu ciąga na takim samym zaczepie też wózek Mario New Hollandem i ma już wkładkę po roku wytartą, nie? A ucho jest całe, także dziwne rzeczy. A czemu ja to tak zmieniłem nagle? Znaczy może nie nagle, bo już się szykowałem do tego chyba z pół roku. A słuchajcie, pewnej nocy mi się przyśniło, że jadę i nie ma, poszła w rów patelnia. Bo właśnie wiedziałem, że ten zaczep już jest słaby, już tak się przymierzałem, żeby to wymienić. Zobaczcie, jego trzeba będzie teraz zrobić, bo jak przyjdzie ciągać zwykłe przyczepy, to też jest lipa, nie? Także <laughs> jak tylko się obudziłem rano po tym śnie, to w sumie się z krzykiem obudziłem, no ale także rano tam wstałem, od razu poszło zamówienie i kupiłem tą kulę tutaj. Akurat to jest nowe wszystko, ta płyta, nie?
Ucho miałem, łychę tą, także tylko to się przekręciło, wywaliłem tamto, tu musiałem trochę wysokość zmienić, bo tu też w wózku na zamówienie brane było ta płyta. Normalnie tego nie ma, jest tutaj tylko malutka płytka i jedna kombinacja na ucho, nie? Także to też za dopłatą miałem w wózku, warto to sobie brać, bo potem może być problem, jak różne ciągniki są. Także to tak wyszło i no nie żałuję. No nie wiem jeszcze, jak jazda jest na pełno. Myślę też, że będzie nieporównanie, bo to jednak jest sztywniutko, fajnie spasowane wszystko, mimo że ten nie szarpał, nie? Ale i tak na pewno będzie lepiej. No i tak na pusto się przejechaliśmy, niech to się ułoży, zobaczyć. A ktoś może mi powie, już kiedyś mówiliście mi, czemu ja na dolnym zaczepie tego nie ciągałem, na tym niby, no na tej zwykłej, wiecie, listwie. Otóż dlatego, że to normalnie, no to nie dało się jechać, to bicie było, bo to wiecie, stworzenie niedopasowane. Tu była 40 ucho, nie, to wytarte. Tam bolec, nie wiem, 30 coś ma, to luzy na wszystkim, to nie szło jechać i dlatego na to dawałem, tu 40 też jest ładnie spasowane i hulało tyle lat, nie? Wytrzymałość też odpowiednią miało, także tu nic się złego nie działo, no ale po prostu wybiło tu i wybiło też troszkę szynę tam, nie? Także nie chciałem też, bo mogłem kupić wsuwaną kulę, tak jak ten zaczep na szynę, ale to by się, no wybity dół też by długo nie pochodziło, by to rozpiździło całkiem i by było po robocie. Dlatego to jest pewne, tak samo jak w siódemce jest teraz. Ciągnik brudny, bo mulczowaliśmy z Bartkiem i rzuca do przodu takim syfem, nie? Trzeba będzie wymyć. No i fajnie tu się łamie, teraz troszkę jest wysunięte bardziej, mi się tu lepiej ramiona mieszczą. O, tu kiedyś ktoś, to chyba siódemką było zrobione, bo tam są ramiona dłuższe i ktoś opuścił i się przygięło tak rama, no niestety. Trzeba pamiętać, że albo do samego dołu, to jedynie można zamek wyłamać, albo najlepiej do góry, to ono się tutaj mija. I tym bardziej teraz, jak jest dalej troszkę odsunięte, to już całkowicie fajnie. Nie wiem, jak z cofaniem będzie, wchodzeniem w zakręty, myślę, że tu się nie zmieni za bardzo nic. Ale no, nagrałem wam to, żeby pokazać, że trzeba uważać na to, bo można sobie bidy narobić, nie? A to był chyba sygnał ostatni, żeby to zmienić, bo jakbym ja jeździł z tym dalej, to wiecie, co by mogło być, nie? No, to byście mieli na miniaturce wtedy skandal, to co lubicie najbardziej, nie? Narobiło mu się, ahaha, by było. I komentarze, wiecie jak to, a ja bym miał kłopoty, a tu na moim przykładzie wam pokazuję, jak jest i kto tam ma jakieś podobne tematy, to pilnować tego, bo ja chyba miałem ostrzeżenie w nosy, że to trzeba zmienić. Także dobra, mamy tu za rozłożonego, jedziemy, tylko odpinamy patelnię, obciążnik, zapinamy pług, jedziemy jeszcze orać i tam dalej się chwilę zobaczymy, coś tam wam pokażę. I zaraz jeszcze najważniejsze, Bartek, jedziesz, nie? <laughs> Także Jedyny minus kuli to chyba tylko, że rozpinanie troszkę gorsze jest, bo to wiadomo, trzeba podnieść wyżej, później opuścić, tam wcelować, a tu tylko, bo hyc i trzask się zaczaskiwał, nie? Pal maszynę, Bartek, bo my tu z kolegą jeszcze gadaliśmy chwilę. Akurat nam filtry dowiózł tutaj. I o właśnie, to przecież jest kula od niego kupiona też, także ciekawostka, tutaj możemy polecić takiego pana, który nam bardzo tutaj fajne robi ceny, dużo, pal, pal. Wszystkie części ma do każdego sprzętu, nieważne czy to Fendt, czy to Manitou, czy New Holland, no odpalaj. No, dobra, zeszło powietrze, nie? No, dobra, jak ten, zaraz ja Bartkowi powiem, gdzie ma się przejechać, jaką mam tą wizję tu swoją i jeszcze nagramy to i jedziemy orać. Leci. Nie wiem, czy zdąży się bujnąć do 4 dych. Chyba zdąży. Idzie. Ale faktycznie to wrażenie robi. Nigdy nie mijał mnie ten ciągnik. Zawsze nim jadę ja, a jak już naprawdę ktoś to... Jak ja jestem na kombajnie, czy tam coś inne robię. Zasapałem się. Klapy z tyłu nie ma, bo woziliśmy gałęzie. Jeszcze nie założona. Muszę założyć. I bo już nie będzie potrzebna teraz. Znaczy wożenia gałęzi nie będzie, klapa się przyda, teraz już normalnie się założy. O, trzeba oddychnąć. Dobra, zaraz cięcie jeszcze raz zobaczymy. Teraz gumy nie przypalił. Wyczuł hamulce, bo tam wy tego nie widzieliście, ale <laughs> ślad widzę na asfalcie, bo słychać jak przypalił. Teraz fajnie. Dobra, także widzimy się w orce. W maju, też dziwne. Wszystko wam opowiem. Dobra, i tak jak mówiłem, jeszcze pojechaliśmy orać. W sumie takie oranie, wiecie, no jeszcze na ostatnią chwilę, bo tutaj na tym kawałku akurat były sterty ze słomą i pryzma z kiszonką z trawy. I poszło to, no i szkoda tam pół hektarka, no ale nie będzie stało ugorem. Posieje się kukurydzę, tylko jest tak zajebiście twardo tutaj, bo to zjeżdżone i sucho do tego, że się pług nawet nie chce zagłębiać, ale na tyle będzie, tam się wsieje, zawsze coś będzie, nie? I dopłaty będą. I mieliśmy jechać jeszcze orać drugi kawałek, bo tam już wykoszona jest łąka I posiejemy trawę od nowa, bo już taka licha była, ale dzisiaj gnoju już nie brakło, nie jest nawiezione, bo by trzeba było tam w takim miejscu otwierać, żeby kury pouciekały, no i od rana trzeba będzie wcześniej zaatakować i zrobimy to wtedy, nie? Także jutro jeszcze pojadę orać i mówiłem, że nie będę już orał w tym sezonie ostatnio gdzieś tam, nie? Jak orałem ostatnie oranie. <laughs> A jeszcze się okaże może rano, że pojedziemy do gościa jeszcze orać trochę więcej hektarów, także kurde śmiesznie będzie, nie? Bo się, wiecie, <laughs> zawsze tak coś się akcja wyskoczy jakaś, że się narobi roboty. Ale dobrze, ja lubię, nie? Orać lubię i lubię robotę, to... No to takie zachwaszczone, bo tutaj nigdy nic nie było tak naprawdę, zawsze sterty jakieś i... Ale kukurydza sobie poradzi, nie? Także dobra, słuchajcie, pokazałem wam, jak to tam wygląda z tą kulą, bo no może kosztują trochę te kule to wszystko, ale no jak macie się odpiąć gdzieś, to pójść w rów czy coś, no także wiecie, no mi się przyśniło w porę chyba. Mamy już teraz bezpiecznie wszystko, tylko zaczep jeszcze zregenerować, żeby do zwykłych przyczep, jak tam czternastki się będzie ciągać, czy trzy ośki, no to w dupę też dostaje, tyle że nie ma nacisku, samo obciążenie ciągnące, nie? No to już jest co innego, no ale jednak też, no tony są, nie? Także dobra, ja tutaj jeszcze odetnę raz, bo tu taka droga i będziemy kończyć na dzisiaj. I jutro jedziemy jeszcze dalej orać i zobaczymy, czy to tam wyskoczy jeszcze to oranie później, czy nie wyskoczy, ale lepiej niech wyskoczy se w klimie pojeździmy jak pany, nie?
No.
<laughs> Także dobra, jak macie tam pytania jakieś z kulami i w ogóle te sprawy tam, wiecie, wózek, patelnia, naczepy, to was bardzo często interesuje, a ja mam tam jakieś doświadczenie, no często pytacie, to pytajcie, bo fajna sprawa, no i mogę wam dużo podpowiedzieć. O, tu twardo całkiem, idę już tak po wierzchu, co tam wejdzie, to wejdzie. O, ale resorek zgrzytnął, no. Resorek to resorek, zwolnimy trochę, bo tutaj niebezpiecznie jest. Aż mnie ciarki tak przeszły, jak zgrzytło, nie? Także dobra, my się dzisiaj żegnamy i widzimy się w następnych filmach. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Cześć.